Emoji opanowały cały case drop. Sprawdź i zgarniaj najlepsze skiny. Weź udział w evencie i otwieraj niesamowite skrzynie eventowe. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź najnowszy event emoji z pulą nagród 30 tysięcy złotych.
Siemanko, w dzisiejszym odcineczku pofarmimy sobie skrzyneczkę rękawic z pierwszej linii opisu złoty 25. Dlatego mamy tutaj cały czas trwający emoji event, w którym do wygrania jest 30 tysięcy złotych. No po prostu za jakąś tutaj liczbę lajków dostajecie skinki, także myślę, że się opłaca. No i co, za lajki mamy na przykład zdrapki, dostajemy Maka, 5-7 Capillary, Maka, Emeczkę Flashback, Famasa, no i znowu Famasa. Później mamy też koszyk skinów. Dajmy sobie tu już 7651. Wyślij wpis i dostajemy MP7 na Messi za 18 zł, więc fajnie posypało. A my przechodzimy sobie do skrzyneczki rękawic, ona tam jest jakieś 8,50. A będziemy sobie otwierać po 5, zobaczymy, czy w ogóle jakieś rękawice nam polecą. 43 zł za 5 skrzyneczek. No i na początku w sumie mamy graffiti. Dobra, lecimy dalej, mamy jeszcze 585 zł. No jakby wyleciały rękawice, przynajmniej jedna byłoby git. Skrzyneczki za 8 zł w sumie byłby pokczam totalny. Ok, tutaj znowu mamy rękawice, w sensie rękawice. Graffiti znaczy się. Dobra, znowu graffiti, lecimy dalej, 5 stówek jeszcze mamy, więc jeszcze trochę pofarmimy, może wylecą w końcu. No nie, dobra, znowu graffiti. Więc w sumie bardziej taka skrzyneczka do farmienia. A jak 4 dyszki za skrzyneczkę, jakby poleciały rękawice, byłby git. A my dostajemy znowu graffiti. Ok, lecimy dalej. I ok, mamy pierwsze rękawice, widzowie, jest dobrze, jest dobrze, mam pierwsze rękawice. Diver Gloves Racing Green, 351 zł, je sobie zostawimy, lecimy dalej. W sumie jedne mamy, więc jest dobrze. Dobra, tutaj znowu mamy graffiti. 60 groszy. A do skrzyni dajemy 4 dyszki, no ale to też bardziej taka skrzyneczka jest do farmienia, więc... Dobra, znowu graffiti, ale ważne, że przynajmniej jedne siadły. A jeszcze tu 288 zł, więc jeszcze parę skrzyneczek przed nami, jakby poleciały drugie. Bylibyśmy w sumie nawet na profit. Może teraz jakby tak drugie poleciały? No nie, dobra, niestety nie. Znowu 60 groszy. Jeszcze około 4 takie otwarcia po 5 razy, coś takiego. Dobra, znowu mamy graffiti. Lecimy jeszcze raz. 160 zł jeszcze mamy.
Dobra, znowu mamy graffiti. W sumie jeszcze ze dwa otwarcia sobie walniemy i przejdziemy sobie na upgrader. Dobra, znowu graffiti. W sumie tak średnio daje. Ważne, że przynajmniej dało jedna. I ostatnie otwarcie, coś poleci, no niestety nie, dobra, same graffiti. No i co, mamy tu jeszcze 33 zł w balansie. Ja sobie jeszcze przejdę na upgrader z tymi skinami z eventu. Tak, lecimy sobie te najtańsze skinki razy 10. Normalnie z fast modem. Na gloczka dajmy tak bardziej na prawą stronę, zobaczymy, czy siądzie. Dobra, siadł nam upgrade'ik razy 10, pokrzam totalny. Weźmy teraz emeczkę, flashback i MP7, ale to już bardziej bezpiecznie razy 1,5, P2000 Scorpion. Crazy moda sobie zaznaczymy. Lecimy sobie na fast modzie, dobra, gloczka i P2000. Lecimy normalnie razy 2, P205, chociaż może nie, emeczka Masterpiece, Field Tested. Dajmy sobie tak bardziej na dół i zapodajmy Crazy Moda. A nie, już myślałem, że siedzi, już chciałem mówić, ale niestety nie siadło. Także no, widzowie, dzisiaj wychodzimy niestety trochę na minus, ale ważne w sumie, że jedne rękawice nam wyleciały. Także do następnego odcinka, siemano.